Kawał drogi zaś te przeszli.
Prześlimy kawał drogi. Nie smudzę się, Maryś, nie smudzę się wiele. Przyjademy prosić gości na wesele.
Chcielibyśmy to wesele zgromadzić, do kościoła Bozego doprowadzić. Z kościoła Bozego do stołu Piotra Świętego na to krótkie zgromadzenie, na krótkie zabawienie, na muzykę skłocną.
Oj, tam będą grać tramel, polki, mazury, ja polecam z butów skóry.
Mój starościojku, moja starościno, wy się nom nie wymowiejcie, a i my waszym dziadkom wymawiać się nie będziemy. Rodzimy się czanom ludzi, umieramy czanom ludzi. Ludzie bez ludzi żyć nie mogą.
Prosimy także łodruzecko, pani młody, panu młodemu na usłuzecko.
Nie będzie nic ciosko robiła, ino będzie jadła i piła i się z nami pięknie bawiła. Nie upijamy, nie okulawiamy, głodem je nie umorzamy.
Nie smuć się, Maryś, nie smudzę się wiele, już my naprosili gości na wesele.
Drużby!
Ojciec.
Bóg zapłać za witaczkę, za pytaczkę.
Oj, Bóg zapłaci wam!
Powiedzcie, że przydemy. A poczekajcie chwilę.
Co się przyniesie ze spiernika?
Daj coś
Zasikłem już, to nie to się bełknij.
No.
To tak, żeby się wam dobrze śpiewało, to se łyknijcie.
Hej.
Wiwat wasze zdrowie.
Idziemy, idziemy, Bóg z nami, Bóg z nami, Bóg z nami, Bóg z nami. Wywalą się wózek do góry kołami, wywalą się wózek do góry kołami. Uciekła nam sarna z lasa bukowego, podobno się schowała do domu waszego.
Dajcie, posłuchajcie.
Poradzę się jeszcze. Poczekajcie chwilę.
Chodaki, a idźcie szukajcie.
Haha, pójdę!
Pójdźmy.
Idźcie, szukajcie, dajcie, szukajcie.
Ej, krótka.
Przypatrzcie się, to ta!
To ta?
Ehehe, nie ta, nie ta, nie ta.
Nie?
Ta moja.
Szukajcie inne.
Ej, to będzie to ta.
Oj ta?
Hej, ta masla to nie ta,
Nie?
Nie ta!
nie ta. O, to jest Jaśkowa sarna. Wiedemy tu do was Jasieńka młodego. Przyjmijcie go sobie jak syna swojego.
Hej, na czerwonej róży 12 aniołków, hej, panie młode słozy. 12 aniołków, hej, panie młode słozy.
Szczęść Boże, młody Odzywam się do was wszystkie tutaj goście, ze mną o błogosławieństwo Pana Boga proście. Stanąłem przy młodych, na środku tych ludzi, niechże Trójca Przenajświętsza serca wasze wzbudzi. Zacne państwo młode, co płaczecie łzami, poźryjcie na ojców, to stoją przed wami. Dziś swoją córkę chłopce ręce dają, jak Pan Bóg Adamowi oddał Ewę w raju. Zacna pani młoda, już przyszła ta chwila, co byś stan panieński godnie opuściła. Już jest ta godzina, już ten czas jest blisko, kiedy ci się zmieni twój stan i nazwisko. Dziś cały hankor oddal na stronę, a Bogu ofiaruj wionek i koronę. Bóg ci za to daje chodoka prymnego, ty musisz być jedną wierną żoną Jego. A teraz do ciebie gadu, młody panie, bo widzę po tobie straszne zatroskanie. Nic to tego nie wiem i wiedział nie będzie, jaki czas po ślubie tu na ciebie przyjdzie. Bo żenisz się po to, byś był dobrym chłopem, nie po to, byś żonie był jeno kłopotem. Uważaj, by twoja kiesi nie gadała, ile bez swojego chłopa łez wylała. Drogie młode, dziś jesteście są przybrane, ty bukiet przy boku, a ona we wianek i za mało chwileczkę przed ołtarzem staniecie i sakrament małżeństwa godnie otrzymiecie. A jak odejdziecie od stopni ołtarza, nic was nie rozdzieli, ino próg cmentarza. Bóg łaskawy dla was, poźry na was nieraz. Macie się kiedyś rozejść? Rozejdźcie się teraz. Miłe weselniki, zacne państwo młode, kawał czasu przeszedł, caną rusać w drogę. Proście ojców, matki, by wam przebaczyły i na nową drogę życia pobłogosławiły. Synu, dziękuj ojcu za swoje chowanie. Dziękuj ojcu, matce i całej rodzinie, a szczęście od Boga nigdy cię nie minie. Teraz ojce, matko, córka was przeproszę. Jak przyjdzie z kościoła, już nie będzie waso. Teraz wołą wiwat w tym małżeńskim stanie, pobłogosław z nieba wszechmogący Panie. Wołą teraz wiwat, dłużej nie czekajmy, z życzeniem weselnym w dom Boga stawajcie. Szczere błogosławieństwo wy ojcowie dajcie, a serdeczne matko, muzykanty grajcie.
Chodźmy do kościoła, bo droga daleko, bo tam przy ołtarzu proboszcz na nas czeka.
Do sieni za drzwiami zapłakała skała. Do sieni za drzwiami zapłakała skała. Zapłakała skała. Zapłakały ściany.
Zapłakała matka i ojciec kochany.
Zapłakała matka i ojciec kochany.
Zapłot!
Kiebyś ty chmielu na tycki nie los, nie robiłbyś przecież panienek nie wiózł. Nie robiłbyś przecież panienek nie wiózł. Ale ty chmielu na tycki leziesz, nie jednej panience wionek odbierzesz. Nie jednej panience wionek odbierzesz. Oj, chmielu, chmielu, szerokie liście, wzięliście Marysie, zacepiliście. Wzięliście Marysie, zacepiliście. Zapłakała pani młodo żałośnie, żałośnie. Powiesiła swój wianeczek na sośnie, na sośnie.
Józem się ozenił, Józem się przezegnął, Józem wszystkie panny od siebie odegnął. Grać po nie!
Mogę sobie wziąć młodą? Porachuj, Marysiu, te gonty na dachu, tyle będzie zmiała w pierwszą nockę strachu. Grajcie!
Ty wiesz!